Witam Was bardzo ciepło, drogie czytelniczki i drodzy czytelnicy, pokój i dobro. Dzisiaj podążamy taką ścieżką życiową w plenerze w Krakowie. Wspaniały tutaj entourage, takie otoczenie do lektury. Do lektury książki wydawnictwa Braci Franciszkanów Bratnizew. To jest dzieło ojca franciszkanina, profesora Zdzisława Kijasa, Greccio, owoce nocy ciemnej świętego Franciszka. Czym są te noce ciemne? To są takie znaczące punkty w biografii świętego, ale właściwie one dotyczą każdego z nas, ponieważ takie punkty zwrotne w naszym życiu pojawiają się bez przerwy. Mówi się często, takie hasło popkulturowe można powiedzieć, że toczące się kamienie nie obrastają mchem. Takie jest nasze życie, takie powinno być nasze życie. Nie powinniśmy się zatrzymywać w tym marszu. Najlepiej mieć kogoś takiego, kto jest naszym wzorcem. Takim wzorcem dla mnie jest święty Franciszek, który oprócz tego, że jasność dookoła niego się roztaczała, jasność wiary, to przeżywał też takie ciemne momenty w swoim życiu, kiedy musiał opuścić życie świeckie, zdecydował się na życie zakonne. Potem, kiedy już był zakonnikiem, też przeżył taką wewnętrzną przemianę, która pokazała mu, że no, nie można zatrzymać się w jednym miejscu. Do tego Was zachęcam. Zachęcam Was do lektury tej książki, do przemyślenia własnego życia i do podążania cały czas tą drogą życiową, żeby się nie zatrzymywać w miejscu, żeby nie być człowiekiem statycznym. Bogdan Zalewski, kłaniam się nisko, zapraszam Was do lektury. Jestem dziennikarzem radia R M F F M.